Pobiegnie w tej serii.
No i jest jedną z faworytek.
No jest Femke Bol na naszych ekranach, a zatem to oznacza, że już rozpoczęła się prezentacja zawodniczek, które pobiegną w serii drugiej. Olivieri, Linda Olivieri, reprezentantka Włoch na torze dziewiątym. 26-letnia specjalistka biegu na 400 metrów przez płotki, 55,38 sekundy. Rekord życiowy ustanowiony w tym sezonie.
Włosi dopingują swoje zawodniczki. Anna Ryżykowa.
Anna.
Rekord życiowy imponujący, 52,96 w tym sezonie nieco wolniej.
No i Czeszka Ichowa, Nikoleta Ichowa, która tak szybko jak Czeszka nie biegała, no ale ona ma zdecydowanie mniejsze doświadczenie. Dziewczyna, która nie skończyła jeszcze 24 lat. Dziewczyna, która życiówkę na poziomie 54,88 sekundy ustanowiła w tym sezonie. Vivi Lehikoinen, reprezentantka Finlandii. No i dominatorka, tak samo jak Karsten Warholm w rywalizacji mężczyzn, tak samo Femke Bol jest dominatorką. Właściwie tutaj dualizm lekkoatletyczny, można powiedzieć, na każdych zawodach może występować, niezależnie czy biega na 400 metrów przez płotki, czy 400 metrów płaskie, indywidualnie, czy w sztafecie. No, jest groźną dla najlepszych, jest niedoścignioną, jeśli chodzi o 400 metrów przez płotki. Będzie broniła tutaj tytułu mistrzyni Europy, brązowa medalistka olimpijska, a jedną z rywalek, jak widzimy, Izabela Smolińska, 56,24 sekundy. Rekord życiowy poprawiony w eliminacjach. To był 13. wynik eliminacji, a zatem dobry występ, dobra forma Izabeli Smolińskiej. Przypomnijmy, że w eliminacjach także na poziomu rekordu życiowego biegała Anna Gryc, no ale po raz drugi w tym sezonie wyrównanie życiówki nie dało jej szansy, by do półfinału się zakwalifikować. Anna Gryc na 18. miejscu w eliminacjach, a my patrzymy, jak pięknie, jak lekko, jak skutecznie i na jakim poziomie pobiegnie i wygra ten półfinał Femke Bol.
Izabela Smolińska nie ma szans awansu do finału. Nie jest jeszcze na takim poziomie, który by był wystarczającym do tego awansu, ale świetny występ w eliminacjach, rekord życiowy. Izabela potwierdziła, że warto było ją tu wysłać, że nie przyjechała tutaj przez przypadek. Brawa dla Izy i trzymamy kciuki za dalsze rekordy życiowe.
No i rozpoczął się bieg. Patrzymy na Izabelę Smolińską, patrzymy, jak poradzi sobie Polka na dobiegu do tego pierwszego płotka. Za nią Węgierka Mato, także bardzo dynamicznie, spokojnie, długimi krokami, lekko, jak gdyby bez wysiłku. Femke Bol, ona właściwie cały czas ma wszystko pod kontrolą. Widzi, że nawet pewnie nie wkładając zbyt dużo sił, ona już zaczyna wyprzedzać i to zdecydowanie rywalki. Patrzymy na Izabelę Smolińską, która będzie musiała toczyć tutaj bój z Sarą Mato o swoje zupełnie indywidualne cele. Celem jest poprawienie życiówki po raz drugi na tych mistrzostwach Europy, a Femke Bol jeszcze tylko dwa płotki. Zdecydowane prowadzenie zrobiła tutaj troszeczkę, nie musiała trzymać tego pełnego rytmu. No i teraz zmieniona noga. No a reprezentantka Polski wyprzedzona przez Węgierkę, reprezentantka Polski kończy w tym momencie bieg, no a zwycięstwo Femke Bol nie podlegało tutaj dyskusji.
I pięknym finiszem Jichowa wbiega na drugiej pozycji na metę, a zatem Bol i Jichowa wchodzą do finału bezpośrednio. Femke Bol 54,16, Jichowa 54,59. Jest to rekord życiowy Czeszki. Brawo, czekamy na wyniki Polki.
Spora strata, to było kilka dobrych metrów w stosunku do Bol, do Jichowej, do Norweżki, która jak widzimy finiszowała, wyrównując swój najlepszy w tym sezonie wynik w czasie 54,89 sekundy. No Femke Bol jest tutaj niezagrożoną. Przypomnijmy, że ona miała ochotę, by w tej sztafecie mieszanej znowu być w pierwszoplanowej roli, znowu odrobić ewentualne straty i wbiec, wyprowadzić holenderską sztafetę na miejsce trzecie, ale ostatecznie Holenderka nie dała rady odrobić strat. Irlandia przed Włochami, jak pamiętamy, i Holandia na trzecim miejscu, a tutaj Femke Bol niezagrożona, no a Jichowa, rzeczywiście Czeszka tutaj na tym ostatnim płotku jeszcze miała, wydawać by się mogło, stratę sporą, a jednak zdołała przyspieszyć w sposób znaczący, niż utrzymywały tę prędkość rywalki. Proszę zobaczyć, jaki spokój, jaki luz, jaka pewność siebie, jaka różnica klasy w stosunku do tego, co prezentuje, co potrafi Femke Bol, a tego, co prezentowały rywalki. Nikoleta Jichowa na drugim miejscu z bezpośrednim awansem. Wielka radość, 54,59 sekundy. Czas reprezentantki Czech, która rekord życiowy ustanowiła. Amelie Iuel, Norweżka, Finka Lehikoinen na miejscu czwartym. No a Izabela Smolińska na ósmej pozycji 56,78 sekundy, a zatem nie udało się poprawić życiówki po raz drugi na Mistrzostwach Europy, ale brawa za awans do półfinału na pewno Izabeli się należą.
Femke Bol przebieżką rozgrzewkową wbiega do finału.
No tak to wyglądało na tle swoich przeciwniczek. Wyglądała naprawdę bardzo wyluzowana.